Witam Was znowu, moi drodzy. Słuchajcie, jest tutaj terrarium z tą Megapobema robustum. To jest taki dosyć duży ptasznik, ładny ptasznik. Nie czytałem zbyt wiele o nim, oprócz tego, że lubi niskie temperatury w miarę i rośnie dosyć duży i ciężko co rozmnożyć. W tym terrarium jest duża, taka wielka samica. No i ona już dorasta, dlatego zdecydowałem ostatnio, że kupię dla niej samca. Kupiłem dla niej samca, no i ten samczyk, no, zczerniała mu, zczerniał mu odwłok, prawda? Szykował się chyba z dwa tygodnie do tej wylinki, zrobił tą wylinkę. Podkreślam, samiec zrobił wylinkę. No ja zawsze po prostu biorę jakoś tak, nie wiem czemu, ale biorę te wylinki, patrzę, bo zdarza się bardzo często, że zamawiam samca i dostaję samicę. <clears throat> No i tym razem znowu wziąłem wylinkę, no bo żeby sprawdzić, jak tam ten mój samiec, czy aby na pewno nie jest samicą. I powiem wam, że już mnie to zaczyna wkurwiać, bo kupuję samca i oczekuję na samca, bo chcę w przyszłości rozmnożyć ten gatunek, dopuścić sobie samca do samicy. A sami zobaczcie pod mikroskopem, pokażę wam. No, tutaj mamy szczelinę rodną. Jak u każdego ptasznika. U samców nie ma tam kompletnie nic. Natomiast to, co my tutaj widzimy, cholera, jedną ręką się nie da. Krystek, chodź no tu. Dasz rady przytrzymać ten aparat w tej pozycji? Tak, żeby było ładnie widoczne? Dasz rady, nie? <clears throat> Nie tak. Tak. Spójrzcie sami. Tak wygląda spermateka u samicy. To ten języczek, to coś, wyprostuj ten aparat. Ten języczek to, to jest właśnie spermateka, którą mają tylko samice. U samca nie ma tu nic, nie ma szczeliny rodnej, ani nie ma tej spermateki, więc cholera jasna, to jest któryś raz, któryś raz z rzędu, gdzie kupuję samca, prawda, i dostaję samicę. Ja wiem, że samice są o wiele droższe, bo takiego samca można dostać za sto złotych spokojnie. Gdzie samica to jest już koszt około dwieście pięćdziesiąt do trzystu złotych, może nawet więcej, bo robustum ostatnio podrożały.
No dobrze. Cieszyłoby mnie to, gdyby to była samica, no gdybym po prostu nie szukał samca, nie chciał rozmnożyć, to cieszyłoby mnie to, że to jest samica, o hura, mam samicę, cieszę się, jest mega, super, hiper. Ale denerwuje mnie to już, że za praktycznie w co drugim przypadku, jeśli nie częściej, po prostu zamawiam samca i dostaję kuźwa samicę. Już mnie krew zalewa. No, dlatego puszczę wam to. Nie wiem, co wy na to, piszcie w komentarzach.